Cześć, mam na imię Szymon i zajmuję się szeroko pojętą sprzedażą w internecie. W moim portfolio można znaleźć takie marki jak Lekker Koffie, czyli sklep z kawą smakową, oraz Simoneo, czyli firmę zajmującą się wdrożeniami I T w małych firmach. Lekker Koffie to marka, którą stworzyłem wspólnie z bratem, z chęcią wprowadzenia czegoś wyjątkowego do świata kawy. Jest to seria unikatowych dziewięciu kaw smakowych, takich jak chałwa turecka, orzech laskowy, czy na przykład kawa o smaku malin z adwokatem. Jeśli szukasz cateringu kawowego, który zaoferuje Twoim gościom niezapomniane wrażenia, oto jesteśmy. Bardzo cenię sobie prostotę działań i wybieram te narzędzia, które są jak najbardziej spasowane pode mnie. A eFaktura właśnie taka jest.